Jestem grzeczny dla grzecznych, a gdy nieprzyjemnie ktoś zachowa się, małą wiązkę posyłam mu i już po chwili przyjaciel wie, że dla mnie nie ma cwaniaków, ja naturę mam taką, że nie bawię się w układne słówka. Jadę równo i ostro, raz ukosem, raz prosto, bo ja jestem warszawski taksówkarz. Tylko na Pragę, na Pragę, no na wolę nie mogę, kochana, zmiennik na mnie czeka, ojej. Że ja nerwów nie tracę, to cud. I tak w kółko codziennie od rana. Ludzi przy tym poznaje się w bród. Starych, młodych, wesołych, przegranych. Zakochani się czulą, cmok, cmok. Ktoś się spieszy, bo pociąg tuż, tuż. Poznam męża, co robi skok w bok. Ma się w końcu to oko, bo cóż, dla mnie nie ma cwaniaków, ja naturę mam taką.
Po wielu, wielu latach krytycy, nasi kochani, z Czerwonych Szpilek napisali, że pan Jarema Stępowski śpiewa, a jak ty mnie zdradzisz, suko, to te pięści cię zatłuką. Jak to tak może być? Przecież on śpiewa o bandziorach, o rozmaitych typach warszawskich mętnych. No i krytyka zaczęła jeździć po panu Jareczku Stępowskim.
Chcielibyśmy, żeby Jarema Stępowski wspomnieniami o stolicy przejechał przez cały film. Jak odbierze publiczność, jak odbierze przechodzień warszawski Jaremę Stępowskiego? Czy go rozpozna? Czy będzie z nim szukał kontaktu, rozmowy?
No to proszę pana, co ja nie mogę stać tutaj?
Panie, zobacz pan znak jest.
O, dziękuję, to jest bardzo przyjemne, że pan zrobił tej.
No.
Ale proszę pana, a co ja nie mogę parę złotych zarobić?
Panie,
Pan wie jak teraz. No ale co z tego? No chociaż parę złotych się zarobi. Pan myśli, że w telewizji to płacą? Nic nie płacą teraz. A człowiek...
Stary artysta i monety nie ma.
No ale człowiek na emeryturze jest.
Jarema Stępowskiego.
<laughs> Ojej.
Najstarszego warszawiaka.
Pan wiesz pan, na stare lata człowiek musi się turlać takim trupem.
Byle czym się nie...
Bo proszę pana... Ujęcia? Gdzie?
Nie no, bo myślałem, że to może w tym...
Nie no pan, no muszę zacząć zarabiać, no.
Nie, koniecznie trzeba.
Tak, tak.
Zaraz znajdziemy klienta.
Jeszcze jeden.
Że ja nerwów nie tracę, to cud. I tak w kółko codziennie od rana. Ludzi przy tym poznaje się wróg. Starych, młodych, wesołych, przegranych. Zakochani się czulą, cmok, cmok. Ktoś się spieszy, bo pociąg tuż, tuż. Poznam męża, to robi skok w bok. Ma się w końcu to oko, bo cóż. Dla mnie nie ma cwaniaków, ja naturę mam taką, że nie bawię się w układne słówka. Jadę równo i ostro, raz ukosem, raz prosto, bo ja jestem warszawski taksówkarz. Tylko na Pragę, na Pragę, no na wolę nie mogę, kochana, zmiennik na mnie czeka, ojej. Swoim gwarem mnie wita co dnia Praga wola, Powiśle, Ochota. Każdy kamień zjeździłem tam ja i ta stara, poczciwa gablota. Nieraz brać ją musiałem na pyk i przeżyłem, przeżyłem już z nią wiele chwili wesołych i złych, ale nigdy nie dałem się, bo nie ma dla mnie cwaniaków, ja naturę mam taką, co nie złamie się spokojna główka. Jadę równo i ostro, raz ukosem, raz prosto, bo ja jestem warszawski taksówkarz.
No panie, zwariowałeś pan, gdzie pan staje tym strutlem tutaj? No co jest grane? Nie widzi pan, jakie samochody tu podjeżdżają? Pan zobaczy, Toyoty, Mazdy, no co jest, no? No tak, no krzyk, jeszcze pewnie krzyk. No, ręką,
A, ręką.